Dzień dobry. Do naszej oferty dołączył Opel Astra 2017 rok, 1.6 diesel, 136 koni. Bogata wersja wyposażenia, półskórzane fotele, elektryczna klapa, reflektory full LED, 16-calowe aluminiowe felgi, Android Auto, Apple CarPlay, Wi-Fi. Przebieg tego auta to 154 tysiące kilometrów. Cena to 44 900 brutto. Do samochodu posiadamy pełną historię serwisową. Na auto jest faktura VAT 23%. Serdecznie zapraszamy do zakupu.